siódmego września, Wioleta Piątkowska. Witam Państwa i zapraszam na Infotygodnik. W dzisiejszym programie Szkoła po nowemu, czyli nowa reforma szkolnictwa. siedemdziesiąta siódma rocznica wybuchu drugiej wojny światowej. Narodowe czytanie przed Powiatowym Centrum Kultury i Sztuki. Gminne dożynki w Niestumiu. Spotkanie z historią na Zamku Książąt Mazowieckich. Diecezjalne obchody tysiąc pięćdziesiątej rocznicy Chrztu Polski. Pierwszy dzwonek i pierwsze zmiany. Nowa reforma szkolnictwa, która ma wejść w życie z dwa tysiące siedemnastym rokiem, mówi o likwidacji gimnazjów i przywróceniu starego systemu nauczania. Wraca ośmioklasowy tryb nauki w szkole podstawowej oraz czteroletnie licea. pierwszego wrzesień to data szczególna dla wszystkich młodych ludzi, którzy właśnie rozpoczynają nowy rok szkolny. Jednak to także czas zmian w oświacie. Przypomnijmy, że od następnego roku szkolnego zostaną zlikwidowane gimnazja, a zastąpią je ośmioletnie szkoły podstawowe oraz czteroletnie licea. Korzystając z okazji, zapytaliśmy dyrekcję szkół o ich opinię na temat wprowadzanych przez rząd zmian.
W tej chwili trudno wyrokować, ponieważ zgodnie z wytycznymi Ministerstwa Edukacji Narodowej no, pracownicy szkoły gimnazjalnej, czyli publicznego gimnazjum mają stać się automatycznie za rok pracownikami szkoły podstaw- podstawowej. Więc jeżeli, zobaczymy, jaki będzie w ogóle, jaka będzie ramówka, jeżeli chodzi o godziny, ilość godzin, godzin, ale nie, nie myśl, znaczy myślę, że nie jestem w stanie wchłonąć wszystkich nauczycieli. Pełna jestem obaw, ponieważ sama mam syna w gimnazjum i mówi, że nie chciałby chodzić do szkoły podstawowej, takiej jak teraz jest. Także odczucia takie prywatne.
Mamy świadomość, że za chwilę odejdą od nas kolejne roczniki. Mamy nadzieję, że szkoła przejdzie odwrotną ręką. W tym roku szkolnym nie zmieniła się ilość klas. Nadal mamy cztery klasy gimnazjum. Nie było zwolnień nauczycieli, czyli e, mamy pełną obsadę. Cieszymy się, że tak wyszło, bo dla dyrektora jest to duża satysfakcja, że nie musi nikogo zwalniać.
W samo południe pojawiliśmy się w Miejskim Zespole Szkół numer dwa w Ciechanowie, by obejrzeć, jak uczniowie obchodzą rozpoczęcie roku szkolnego. Uroczystości poprzedziła minuta ciszy za ofiary drugiej wojny światowej. Chwilę później dyrektor Miejskiego Zespołu Szkół numer dwa w Ciechanowie złożyła uczniom oraz nauczycielom najlepsze życzenia na kolejny rok pracy.
Serdecznie witam.
Po części oficjalnej nadszedł czas na część artystyczną, która wypadła bardzo okazale. T V C życzy wszystkim uczniom wytrwałości, a także dużej motywacji do dalszej pracy. Uroczystości siedemdziesiątej siódmej rocznicy wybuchu drugiej wojny światowej obchodzone były na cmentarzu komunalnym w Ciechanowie. Wspominano poległych bohaterów, ale również przestrzegano o widmie wojny krążącym nad Europą.
Lebensraum, przestrzeni życiowej.
pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku hitlerowskie Niemcy napadły na Polskę.
Współczesna Europa nie może do tego dopuścić.
Dzisiaj, siedemdziesiąt siedem lat po tych wydarzeniach, mieszkańcy Ciechanowa już po raz kolejny zgromadzili się na cmentarzu komunalnym w Ciechanowie, by oddać hołd bohaterom.
Uroczystość zapoczątkowało przemówienie głowy miasta, po czym chwilę później wszyscy zebrani wzięli udział w polowej mszy świętej. Po zakończeniu uroczystości został wygłoszony apel poległych. Licznie zgromadzone delegacje złożyły kwiaty pod pomnikiem nieznanego żołnierza. Dla T V C Wioleta Piątkowska. Narodowe czytanie za nami. Odbyło się ono przed Centrum Kultury i Sztuki w Ciechanowie, gdzie czytano powieść historyczną Henryka Sienkiewicza pod tytułem Quo Vadis.
Gestykulującego jak małpa.
trzeciego września już po raz piąty miało miejsce Narodowe Czytanie. Inicjatywę wspólnego czytania zapoczątkował były prezydent Bronisław Komorowski, zaś prezydent Andrzej Duda podtrzymuje tą ważną społecznie ideę.
Żydów. Winicjusz oddał go pod opiekę Asklepiosa i Kiprydy.
Tegorocznym dziełem czytanym w całej Polsce była powieść Henryka Sienkiewicza Quo Vadis.
Ale on, Petroniusz, nie wierzy w Asklepiosa, nie wiadomo nawet.
Moim zdaniem wybór jest niezwykle trafny. Wybrali to y, obywatele naszego kraju, y, więc mi się też on podoba y, z różnych względów. Z tego względu przede wszystkim, że trwa rok Sienkiewicza i, i z tego względu również, że dokładnie sto dwadzieścia lat temu została wydana wspaniała powieść, jaką jest Quo Vadis. Książka ta została wydana w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym roku i w dużej mierze dzięki niej, bo dziewięć lat później Henryk Sienkiewicz otrzymał Nagrodę Nobla za całość twórczości literackiej, ale Quo Vadis się niezwykle do tego przyczyniła. Quo Vadis to jest powieść wspaniała, o, o wartościach ponadczasowych, takich, tak, takich jak, jak odwaga, męstwo, konsekwencja działania, miłość, w której zwycięża prawda. Także warto po nią sięgnąć, nawet jeśli przeczytało się ją wcześniej kilkakrotnie.
Dziwny to dom tych Plaucjuszów.
W Ciechanowie Narodowe Czytanie odbyło się przed Powiatowym Centrum Kultury i Sztuki, gdzie przybyli goście czytali wybrane fragmenty książki.
Rojno w nim, a cicho jak w gajach Subacji.
Myślę, że narodowe czytanie jest bardzo potrzebne. Ja przypomnę, że organizowane jest dopiero po raz piąty. My tutaj w Powiatowym Centrum Kultury i Sztuki razem z Powiatową Biblioteką Publiczną organizujemy je po raz czwarty i obserwuję zawsze duże zainteresowanie. Osoby, czyli reprezentanci władz, znani dziennikarze, znane postaci biznesu, kultury i sztuki bardzo chętnie przychodzą, czytają, ale tych słuchających wolałabym, żeby było więcej, w tym więcej młodzieży.
Winicjusz patrzył czas jakiś w zamyśleniu na brązowego fauna.
Ukończenie żniw i prac polowych nie mogło mieć lepszego finału niż dożynki, tym bardziej, że zorganizowano je po dwudziestu dwóch latach przerwy. czwartego września swoje święto obchodzili rolnicy z wiejskiej gminy Ciechanów. Po prawie dwudziestu dwóch latach wójt oraz Rada Gminy zorganizowała dożynki w miejscowości Niestum. Na gości czekały występy muzyczne oraz specjalnie przygotowane atrakcje dla dzieci. Podczas gminnych dożynek rozstrzygnięto konkurs na temat bezpieczeństwa pracy w rolnictwie. Nagrody wręczyła poseł na Sejm pani Anna Cicholska.
Impreza przebiegała w bardzo dobrej atmosferze. Muzyka zespołu Agnes porwała przybyłych gości do tańca oraz zachęciła do wspólnej zabawy. Walki średniowiecznych rycerzy, starodawne przyprawy czy spotkania z rzemieślnikami. Taką atrakcję zapewnił Zamek Książąt Mazowieckich mieszkańcom Ciechanowa w minioną sobotę. trzeciego września już po raz dwunasty Muzeum Szlachty Mazowieckiej zorganizowało w Zamku w Ciechanowie spotkanie z historią. Tym razem miało ono szczególny charakter. Od południa mieszkańcy mogli zobaczyć średniowiecznych rzemieślników, rycerzy oraz spróbować starodawnych przypraw.
Koncert muzyki dawniej, przedstawienia. No i tak jak za mną tu Państwo widzą, rzemieślnicy, rzemieślnicy, których jest naprawdę bardzo dużo, przyjechali specjalnie dla Państwa, żeby zaprezentować swoje możliwości. Jest kowal, garncarz, koszykarz, wikliniarz, mincerz. Naprawdę jest tego bardzo, bardzo dużo, a przy okazji jest to niewątpliwie jedna z niewielu okazji w roku, żeby chociaż trochę więcej dowiedzieć się o historii zamku, miasta i dotknąć troszeczkę średniowiecza.
Głównym punktem imprezy były pojedynki rycerskie w centralnej części dziedzińca zamku. Na tę okoliczność zbudowano specjalną arenę, na której to rycerze mogli pojedynkować się ze sobą. Widowisko cieszyło się bardzo dużym zainteresowaniem.
Już z tego miejsca zapraszam Państwa ostatnia sobota września do Gołotczyzny, ponieważ wraca zajazd szlachecki w Gołotczyźnie, który nieobecny był przez prawie pięć lat, a w tym roku udało się pozyskać fundusze i kolejna impreza, również organizowana przez Muzeum w Ciechanowie.
My tu gadu gadu, a zło się samo nie zrobi. <laughs> Pani!
dziewięćset sześćdziesiąty szósty rok. Data chrztu księcia Polan Mieszka pierwszego, która stała się początkiem procesu chrystianizacji ziem polskich. dwudziestego ósmego sierpnia bieżącego roku odbyła się tysiąc pięćdziesiąta rocznica tego jakże ważnego wydarzenia dla wszystkich chrześcijan, którzy licznie przybyli do miasta Ciechanów, aby uczcić rocznicę chrztu Polski. Diecezjalne obchody tysiąc pięćdziesiątej rocznicy chrztu Polski za nami. W słoneczną niedzielę o godzinie dwunastej zgromadzeni wierni pod pomnikiem Jana Pawła drugiego przy Kościele Farskim uczestniczyli w niezwykle podniosłym wydarzeniu.
Jest to ogromne logistyczne przedsięwzięcie, w które zaangażowały się różne środowiska. Organizatorem głównym jest Urząd Miasta. To wydarzenie odbywa się pod patronatem biskupa Płockiego, stąd ogromna współpraca z księżmi, którzy przygotowują całą oprawę, którzy też pomagają nam organizacyjnie we wszystkim. Także to jest wielkie przedsięwzięcie, bo to jest zarówno msza, przemarsz, wioska historyczna, więc bardzo dużo takich elementów, które trzeba spiąć w jedną spójną całość.
Szanowni Państwo, zapraszamy na Wzgórze Farne, ale również później na naszą osadę historyczną pod zamek. E, mamy bardzo dużo ciekawych rzeczy do pokazania. Zorganizowaliśmy warsztaty, ale również zabawy dla dzieci i dla dorosłych. E, zaczynamy bardzo ważnym wydarzeniem, jest to przekazanie ognia wiary, takie przedstawienie, które jest całkowicie wyreżyserowane i stworzone przez rekonstruktorów, którzy przyjechali do nas z całej Polski.
Początek całego wydarzenia, na które przyjechał biskup płocki Piotr Libera, zaczął się od rekonstrukcji historycznej.
Chwilę później zgromadzeni mieszkańcy przeszli ulicami miasta pod pomnik świętego Piotra, by odmówić krótką modlitwę. Po przejściu przez ulicę Warszawską zgromadzeni wierni przenieśli się na plac Jana Pawła drugiego, gdzie ciąg dalszy miała miejsce rekonstrukcja.
Być osadzonymi. Naszej łaski zwykłej łaski książęcej. Specjalnym przywilejem obdarzamy.
Po przemarszu wszyscy skierowali swoje kroki na Błonia Zamkowe. Następnie odbyła się msza polowa pod przewodnictwem biskupa Piotra Libery. Grupa harcerzy zadbała, by nikt w ten upalny dzień nie pozostał bez wody. Na mieszkańców oprócz mszy świętej czekała także możliwość zwiedzenia średniowiecznej osady, która specjalnie na tą okazję rozbija swój obóz tuż przy zamku. Na dziś to już wszystko. Żegnam Państwa i zapraszam już za tydzień na kolejny Infotygodnik. Do zobaczenia.